Rozgość się w przestrzeni Nawi. Miło mi, że tu jesteś. Być może to czytanie będzie właśnie dla Ciebie. Weź głęboki oddech, otwórz serce i pozwól, by to przesłanie spotkało Cię dokładnie w tym momencie, w którym tego potrzebujesz. Zapraszam do słuchania. Wagi. Dla Was energią ogólną na grudzień jest trójka mieczy. To karta, która symbolizuje ból emocjonalny, złamane serce, rozczarowanie, smutek lub poczucie straty. Wskazuje na to, że możecie przechodzić przez trudny okres, czas związany z jakąś formą zranienia, nieporozumienia lub bolesnej prawdy. To jest energia, która wymaga konfrontacji z bólem. Nie daj się jej uniknąć, trzeba przez nią przejść. Może to dotyczyć sytuacji w pracy, w relacjach lub po prostu wewnętrznego smutku, który nosicie. Ważne jest to, aby pozwolić sobie na odczuwanie tych emocji, ale pamiętać, że to jest stan przejściowy. Miesiąc ten może być emocjonalnie wymagający, ale pamiętajcie, że po burzy zawsze wychodzi słońce. Konieczna jest akceptacja tego, co boli. W sferze zawodowej tarot odpowiedział gwiazdą, ósemką pentakli i asem buław. Pierwsza karta to gwiazda. Przynosi nadzieję, inspirację, uzdrowienie i poczucie odnowy. Oznacza to, że mimo trudności emocjonalnych w sferze zawodowej macie powody do optymizmu. Czeka Was przypływ nowych pomysłów, wiary w przyszłość i poczucie, że jesteście na właściwej ścieżce. Obok pojawia się ósemka pentakli. To karta ciężkiej pracy, rzemiosła, zdobywania umiejętności i poświęcenia. Sugeruje, że wasz sukces nie przyjdzie sam. Będzie wynikiem waszego zaangażowania, dbałości o szczegóły i doskonalenia swoich umiejętności. Jesteście w procesie tworzenia czegoś wartościowego, co wymaga skupienia i cierpliwości. I as buław. To karta nowego początku, pasji, inspiracji i działania. W pracy i finansach oznacza to nową propozycję, projekt, pomysł na biznes lub po prostu przypływ energii i motywacji do działania. Połączenie tych trzech kart sugeruje, że miesiąc ten przyniesie Wam wielką nadzieję, możliwość ciężkiej pracy nad czymś wartościowym i zupełnie nowy, ekscytujący początek zawodowy. W tym obszarze mamy nadzieję i inspirację prowadzącą do ciężkiej pracy, która zaowocuje pięknymi, pasjonującymi możliwościami finansowymi lub zawodowymi. W relacjach rodzinnych i związkach mamy króla kielichów, dziewiątkę kielichów i szóstkę buław. Ten układ jest pełen emocji i sukcesów. Król kielichów na początku wskazuje na dojrzałą, emocjonalną energię w relacji. Reprezentuje osobę, partnera lub rodzica, który jest opiekuńczy, empatyczny, wrażliwy, ale też potrafi kontrolować swoje emocje. W relacjach panuje atmosfera zrozumienia, miłości i emocjonalnego wsparcia.
Dziewiątka kielichów to karta spełnienia życzeń, satysfakcji emocjonalnej, zadowolenia. Wskazuje, że czujecie się dobrze w swoich relacjach. Wasze emocje, potrzeby są zaspokajane, a marzenia o szczęśliwym związku stają się rzeczywistością. Panuje atmosfera dobrobytu emocjonalnego. Szczytem jest szóstka buław. To karta zwycięstwa, sukcesu, uznania i postępu. Mówi, że wasze relacje wchodzą na nowy, wyższy poziom. Możecie wspólnie świętować jakiś sukces, osiągnięcie lub po prostu poczuć dumę ze swojego związku czy rodziny. Jesteście widziani jako zwycięzcy, a wasza relacja jest wzorem dla innych. Podsumowując, mamy tutaj dojrzałe emocje i spełnienie prowadzące do wspólnego sukcesu, uznania i radości w relacjach. Dla singli tarot odpowiedział piątką buław, rycerzem pentakli i rycerzem buław. Piątka buław sugeruje, że w sferze randkowej panuje pewien chaos, rywalizacja lub niezrozumienie. Może być wiele osób zainteresowanych, ale też wiele tarć i gierek lub po prostu brak jasności co do intencji. Sytuacja może być napięta i wymagająca energii. Następny jest rycerz pentakli. Ten rycerz jest powolny, metodyczny i stabilny. Sugeruje, że mimo chaosu pojawi się ktoś, kto podejdzie do randkowania bardzo poważnie. Ktoś solidny, lojalny, kto nie będzie grał w gierki, ale będzie chciał budować coś trwałego. Będzie działał powoli, ale konsekwentnie. Ostatni jest rycerz buław. To rycerz pełen pasji, energii, pędu i charyzmy. W przeciwieństwie do powolnego rycerza pentakli, rycerz buławowy wnosi ekscytację, spontaniczność i pożądanie. Sugeruje, że po chaosie i spotkaniu stabilnej osoby pojawi się ktoś jeszcze. Albo ta sama osoba pokaże nowe oblicze. Ten ktoś trzeci wniesie do waszego życia ogień i pasję. Podsumowując, mamy chaos randkowy, pojawienie się stabilnego i powolnego partnera, a potem przypływ pasji i ekscytacji, a być może pojawienie się bardziej ognistego i dynamicznego partnera. Radą dla Was jest rydwan. To karta kontroli, determinacji, zwycięstwa i pokonywania przeszkód. Symbolizuje konieczność wzięcia sterów we własne ręce i podążania naprzód, pomimo przeciwności, szczególnie tych związanych z trójką mieczy. Rada brzmi: skupcie się na swoich celach, bądźcie zdeterminowani i nie pozwólcie, aby emocjonalny ból lub zewnętrzne przeszkody zatrzymały wasz postęp. Musicie zrównoważyć przeciwstawne siły, jak czarne i białe sfinksy ciągnące rydwan, i kierować nimi z żelazną wolą. Zdejmijcie kontrolę nad swoim życiem i ruszajcie do przodu z pewnością siebie. Zwycięstwo jest możliwe, ale wymaga dyscypliny i koncentracji.
Dziękuję Ci za to, że byłeś ze mną do końca tego czytania. Jeśli poczułeś, że te słowa były dla Ciebie ważne, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Będziemy mogli spotykać się częściej. Twoja obecność ma znaczenie. Niech Ci się darzy.